Siema, siema, z tej strony Brajuuu dwa tysiące dwanaście i jestem na moim kanale. Będziemy dzisiaj robić przedstawienie, przywitaj się.
Do roboty nie poszłem tutaj.
<laughs> Tutaj mamy jednego pluszaka, tutaj drugiego.
No, przeleżane, przepierdzone.
Dobra, to robimy przedstawienie. Chwila, muszę przejść tutaj. Jak tutaj przejdę, to nie zwracajcie na nich uwagi. Tylko na nas. No i...
Cześć.
Cześć, co robisz?
Idę do pracy.
Aha, ja też. La la. Pyk, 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 pyk.
Maluję, maluję.
Malujemy, malujemy, malujemy. Nie zwracać na nich uwagi. Malujemy.
Malujemy, malujemy.
Dobra, ja wracam już na ogródek.
Ja też.
Cześć, co robisz?
Cześć. Idę na mój ogródek.
Aha, to ja idę też na twój. Mogę?
Tak.
To chodź. La, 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 no, chodź, bawimy się. La, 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 la. To fajnie, nie?
Tak.
Robimy imprezę. Super moc, osiemnastka, osiemnastka. Będzie szampan, muzyka, będą ciastka. Będziemy tańczyć na stole. Pić soczek, pić soczek i gazowaną kolę. Osiemnastka, osiemnastka. Będzie szampan,
Przecież dorośli piją piwo.
O Jezu, ile śpiewamy dla dzieci.
Idziemy
Na stole, pić soczek i gazowaną kolę. Wow, fajna impreza!
A za chwilę dla dorosłych.
Cześć. E, no nie, nie, nie będziemy tworzyć dla dorosłych, bo nas jeszcze zbanują ten kanał. A to nie będzie fajnie. Dobra. Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Idziemy spać.
Ja spam na przepaści.
<laughs> Szybko!
Nie musisz mnie uratować. Trzymam się.
Super małpa!
Nie musisz mnie ratować.
Okej.
Ja tak lubię spać, bo przy zawsze tak śpię.
No nie wiem, czy tak zawsze.
Bo moi koledzy tak śpią.
No dobra. Kukuryku!
Ja jeszcze spałem.
I okej. Muszę trochę popracować, bo jest piąta rano. Znaczy szósta.
Ja się obudziłem prawie po południu, ale to nie było po południu, jeszcze troszkę rano.
La, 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 la.
A, muszę pracować.
I klik, zhakowałem wszystko.
Klik.
La, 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 la,
Ja się... A ty, a ty nie widziałeś, jak ja się obudziłem.
Okej.
A, co ty tak?
La, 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 la.
Nie.
Okej.
A ty teraz jak my byliśmy na ogródku. O, hej.
O hej, dobra, to idziemy na ten ogródek.
Tak.
I robimy imprezę.
Tak.
To chodź. Tylko chwila, muszę zapytać sąsiadów. Możemy spędzić imprezę? Tak, możecie, okej, dobra. E, to robimy imprezę. Osiemnastka!
Osiemnastka!
Będzie szampan, muzyka, będą ciastka. Będziemy tańczyć na stole, pić soczek i gazowaną kolę. Wow! Wariat tańczy! Osiemnastka! Znaczy nie, będzie dwunastka, dwunastka. Będzie szampan, muzyka, będą ciastka. Będziemy tańczyć na stole, pić soczek i gazowaną kolę. Wow!
Dwunastka. Dwunastka. Będą
Szampan, muzyka, będą ciastka.
Będziemy tańczyć na stole,
pić soczek i gazowaną kolę. Wow! Jestem na stole! Wow, o, o, o! O, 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 o!
O, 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 o.
To fajnie na tej imprezie, nie?
Naszka, naszka, na stół.
Tylko szkoda, że nie mamy-
Losu. A tutaj
Każdy już wie, co będzie działo się. Na tej imprezie coś wszyscy tańczą. Yy, Będziemy pić soczek z pomarańczą, tańczą. Ile mają sił, tylko chudy Tylko chudy,
nie tańczy. Tylko gruby nie tańczy. Ulga mu się. Gruby.
Mam włączyć filmik?
Nie, Zośka przyszła. Kurnik. Słońce zagranicy tańczą.
Ja sobie nagrywam.
Bo pozarzucane śmieciami są. A potem Ciekawe gdzie?
Naprawdę. Zaczynamy od nowa.
To jest tam taki
No dobra.
No nie no, ale nie śpiewaj tak! Bo nas zbanują! La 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 la.
Osiemnastka. Osiemnastka.
O, zbuntowany anioł.
Muzyka, będą ciastka. Będziemy tańczyć na stole, pić soczek i gazowaną kolę. Koniec!
Kropka.
La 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 la.
Koniec imprezy, Bleja.
Lecę do was! Wow, nie trafiłem.
Ja lecę też do was. O, ja też.
Dobra, zwierzaki wam mówią pa pa!